Wzbudzający kontrowersje reboot serii Saints Row przez nas został przyjęty raczej ciepło. Gra skrywa w sobie parę ciekawostek, które mogą przykuć Waszą uwagę. A jako że ja zwykle nie mogę odpuścić sobie rzeczy, które myślę, że chyba już gdzieś widziałam, zebrałam je dla Was w jednym materiale. Na wstępie pragnę jednak zaznaczyć, że nie będzie to materiał o żadnych postaciach stworzonych przez społeczność graczy. O ile niektóre z modeli wyglądają naprawdę szałowo, o tyle nie traktuję ich jako easter eggi, bo to nie twórcy umieścili je w grze do znalezienia. Czas zatem wyruszyć na poszukiwanie jajek wielkanocnych. Jako kocia mama nie potrafię zacząć tego materiału w inny sposób niż od nawiązania do gry, która skradła moje serce jeszcze przed premierą. Mowa tu oczywiście o Stray. W tytule wcielamy się w rudego kota przemierzającego postapokaliptyczny świat pozbawiony ludzi, ale za to wypełniony robotami. Okazuje się, że nie jest to jedyny tytuł, w którym możemy oglądać rudego kotka. Już w scenie otwierającej Saints Row przedstawiany jest nam taki właśnie pupil, którego zobaczymy także w późniejszej części gry. A może to tylko mi ostatnio wszystkie koty w grach kojarzą się właśnie z indykiem Stray? Kolejne znajdźki są dużo lepsze. Zwiedzając świat gry możemy natrafić na masę różnych ciekawostek. Pierwszą, którą dostrzegą fani Marvela, jest ogromny kot, a jakże, wystający spod ziemi. Od razu budzi to skojarzenia z pomnikiem pantery przedstawionym na plakacie Czarnej Pantery. Przez budowlę możemy swobodnie przelecieć lub wylądować w paszczy lwa, znaczy pantery. Dobra, koniec z tymi kotami. Jak już przy Marvelu jesteśmy, warto wspomnieć także o pewnym pustynnym znalezisku. W kraterze znaleźć możemy młot Thora. Jest to swego rodzaju odegranie scenki z filmu, a jednak sam młot jest właśnie tym mitologicznym. Taki, który dzierżyć będzie Thor w God of War Ragnarok. Dwa easter eggi w jednym? No nieźle. Fani Breaking Bad docenią za to jedną z misji pobocznych. Musimy w niej pozbyć się cwaniaczków, którzy pichcą metę w kamperze na pustyni. Brzmi znajomo? Jest to oczywiście nawiązanie do serialu. Kamper? Jest. Pichci się z komina? No tak. A gdzie jesteśmy? Na pustyni. No to się zgadza. Kolejnym klasykiem kinematografii, który możemy wyhaczyć gdzieś w grze, jest seria Fast and Furious. Mowa tu mianowicie o misjach, w których siadamy za sterami śmigłowca i linką łapiemy kontener. Za jego pomocą możemy zniszczyć miasto. Od razu pomyślałam o scenie, w której bohaterowie kradną samochodami safe i niszczą nim ulicę.
I kolejnym nawiązaniem do filmów może być ten stakozaur. Ma on w sobie szyld Tacos for Us, odnoszący się do sieci zabawek Toys for Us. Zaraz pod nim wisi drugi znak z napisem Fresh Avocado. To jest właśnie nawiązanie do filmu. Mowa tu oczywiście o memie, który wyśmiewa sieciówkę Taco Bell.
Get to Del Taco. They got a new thing called free <laughs> Shavakadu. Free Shavakadu.
Widać, że twórcy nie oszczędzali na kreatywności. Trzy znajdźki w jednej już mogą wywołać podziw dla pomysłowości studia Volition, bo to właśnie ono odpowiada za ten tytuł pełen rzeczy do znalezienia. Może nie jest to nie wiadomo co, ale możemy znaleźć ich stragan w grze. Na nim dostaniemy bluzy, czapki i t-shirty z logiem deweloperów. Nie wciskają nam siebie na każdym billboardzie, a tylko ukryli się na straganie. Więcej takich lokowań w grach. A czego w grach jest już za dużo? Zdecydowanie tańców. Jakieś emotki pojawiały się już w poprzednich tytułach, jednak najbardziej popularnymi są tańce w Fortnite. Wiele osób śmiało się z Kratosa tańczącego floss. Co to ma do materiału, w którym omawiamy easter eggi z gry Saints Row? No tutaj tańce też możemy znaleźć. Kupujemy je przy jednym stanowisku znajdującym się w południowo-wschodniej części mapy. Oznaczone jest ono ikoną dwóch masek. Zamiast czegoś do zakrycia twarzy znajdujemy jednak właśnie dodatkowe animacje postaci. Najbardziej rozpoznawalnymi są chyba właśnie Floss, Da Flopa, czyli Dab, potańcówka przypominająca taniec leszcza w Fortnite oraz techno-rzezimieszek nawiązujący bezpośrednio do klasyka internetu, czyli Techno-Wikinga.
Suck my motherfucking dick.
Krążymy w temacie sklepów, zakończymy go zatem. Przy różnych sklepach możemy znaleźć ciekawe znaki. Wyglądają normalnie, jednak gdy przeczytamy, zauważymy, że zamiast no littering, oznaczającym nie śmiecić, napisane jest no loitering, co oznacza po prostu zakaz stania w miejscu bez żadnego celu. Chyba odstrasza to klientów czy coś. Znaków w tym stylu znajdziemy w grze masę. Warto także wspomnieć o innym, który informuje nas, że w sklepie nazwanym Wszystko za milion dolarów trwa wyprzedaż. Ci, którzy jednak nie doczytają do końca, nie zauważą napisu informującego, że to tylko żart i nadal każda z rzeczy jest do kupienia za milion dolarów. Milion na pewno przydałby się nam w dzielnicy Eldorado. Od razu można skojarzyć, że przypomina ona pewne faktyczne miasto. Mowa tu oczywiście o Las Vegas. Jest to dzielnica przepychu, neonów, kasyn i klubów. Skąd jednak wziąć pieniądze na imprezowanie w tej dzielnicy? Już pędzę do Was z ciekawą odpowiedzią. Wzbogacić możemy się bowiem przeszukując śmietniki. No tak, w grze porozrzucane są śmietniki, które możemy przeszukiwać. Czasem znajdziemy w takim śmietniku tylko pieniądze. Innym razem część do złotej śmieciarki. Może się jednak zdarzyć, że wyciągniemy nową broń. Znalezisku temu towarzyszy animacja oraz dźwięk kojarzący się z oryginalną grą z serii Zelda.
It's mine now.
Przemierzając świat w poszukiwaniu śmietników, możemy się jednak natknąć także na ciekawe osiedle. Domy są tutaj ustawione w koło i przypominają pewną ulicę. Mowa tu oczywiście o Grove Street z gry Grand Theft Auto San Andreas. Carla Johnsona może tutaj nie spotkamy, ale domy są wystarczająco podobne, aby połączyć kropki. Pustynia również jest pełna sekretów. Najgłośniejszym z nich jest wielka wieża Jengi, którą możemy przewrócić. Znajdziemy jednak na niej również ogromny grzebień, czy wystający z ziemi monolit. Jakiś czas temu w internecie było głośno, gdy znaleziono podobny przedmiot wystający z ziemi na środku pustyni. Czyżby przewieźli go tutaj obcy? Jeśli tak, trzeba się przed nimi chronić. Czy jest lepszy sposób niż założyć na głowę foliową czapeczkę i w taki sam sposób przerobić swoje auto? Dzięki temu raczej uchronimy nie tylko swój mózg, ale także resztę ciała. Tylko jak to prowadzić, skoro szyby są takie obklejone? Najlepiej jeździć na czuja. Podobnie jest z użyciem finisherów w grze. Każde Saints Row miało swoje ciekawe finishery, jednak skupiamy się na najnowszej odsłonie serii. Tutaj niektóre nadal są dość zabawne. Inne za to od razu budzą skojarzenia ze scenami akcji prosto z serii John Wick. Szybkie, wręcz odruchowe strzały prezentują się genialnie. Nie uciekajmy jeszcze jednak z pustyni. Stanowi bowiem ona około połowę mapy. Możemy na niej znaleźć także statuę wolności z kamienia. Niestety nie mamy lepszego ujęcia, bo Verso został zaatakowany i zginął, a potem zgubił lokację. No ale przynajmniej mamy jakiekolwiek potwierdzenie, że znajduje się ona w grze. Kojarzycie serię Five Nights at Freddy's? Staramy się w niej przetrwać noc, ukrywając się przed ożywionymi zabawkami starającymi się nas dorwać. Podobne zabawki, tylko znacznie powiększone, znajdziemy przy jednym z punktów szybkiej podróży. Wielkie kojoty patrzą na nas tak, jakby chciały nas dorwać i rozszarpać. Aż ciarki przechodzą. Nie pozostaje w takiej sytuacji nic innego, jak tylko wsiąść do samochodu i ruszyć sławną drogą 66. W tytule odnaleźć możemy masę tabliczek informujących, że właśnie się nią poruszamy. Od miejsc, w których możemy zrobić sobie zdjęcia, po tabliczki na ciele dinozaura. Aż naszła mi ochota, aby znowu obejrzeć auta. Który z easter eggów podobał Ci się najbardziej? A może jakiś przegapiliśmy? Daj nam znać w komentarzu.